Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś zaprosić na czytanie z tytułu Wybierz kartę na okres tygodnia czasu od momentu, kiedy wysłuchacie tego nagrania. Moi drodzy, mamy trzy różne karty, trzy różne grupy. Proszę, zwróćcie uwagę, która z tych grup najbardziej Was do siebie przyciąga. Czasy dla poszczególnych grup znajdziecie na pasku oraz w opisie. Grupa numer jeden, dwa i trzy. Zapraszam serdecznie do czytania. Witam Cię serdecznie, grupo numer jeden. E, moja kochana grupo, masz przepiękną kartę, którą wybrałeś, wybrałaś, kartę przygody. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że najpierw wybierałam magnesy, a później jakby tasowałam karty do tych magnesów. I masz tutaj kartę przygody. Tu jest Barcelona. Dla niektórych może mówić jak najbardziej o chęci wyjazdu, chęci e, jakiejś, powiedziałabym nawet wycieczki gdzieś za granicę, być może w ciepłe kraje, oczywiście, ale nie dla wszystkich. Tutaj chodzi o to, żeby robić przede wszystkim rzeczy w troszeczkę zupełnie inny sposób, aby manifestować swoje marzenia odnośnie jakiegoś podróżowania, aby przemieszczać się do nowej lokacji. Tutaj chodzi o to, aby jeżeli nawet, być może część z Was, moi kochani, bo chcę tak dużo powiedzieć, część z Was być może marzy o jakiejś wycieczce, część z Was może planuje tą wycieczkę, ale część z Was, tutaj chodzi o to, aby ruszyć naprzód, aby nie bać się i zmienić coś w swoim życiu, ponieważ ten motyl również mówi o zmianie, o jakiejś transformacji, która być może albo zachodzi wewnątrz Was, w sensie postrzegania pewnych rzeczy, osób, tak, zmianie jakichś poglądów, być może również czegoś, co jest na zewnątrz, tak? Zobaczmy zatem, jaka jest ogólna energia dla tej grupy. Ogólna energia na tydzień czasu. Już mamy, moi kochani, siódemka kielichów. Przede wszystkim tutaj są rozważania, tu jest takie zamyślenie, roz, rozmyślanie, jakieś wybory, być może jakieś decyzje. Yy, tak jakbyście ją szukali, szukali jakiegoś wyjścia, e, szukali jakiejś rzeczy. Jeżeli chodzi o pracę na przykład, przeglądacie tutaj mnóstwo ofert, jednak jeszcze się na nic nie decydujecie. Tutaj jest raczej takie bardziej analizowanie i zastanawianie się, którą rzecz mam wybrać, bądź którą drogą mam podążyć. Takie rozmyślanie. W takim razie, co odchodzi do przeszłości dla tej grupy?
Co odchodzi do przeszłości? Karta magika, moi kochani. To jest taki moment, gdzie bardzo często coś rozpoczynamy, kiedy wiemy, że wszystko tak naprawdę, większość rzeczy zależy od nas. Magik przede wszystkim wie, że wszystko, czego potrzebuje, ma, aby działać. Magik działa, magik wprowadza w rzeczywistość, w swoje pomysły. Jestem dość ciekawa, więc się dopytam jeszcze do tego magika. Trójka pentakli. Dla niektórych może mówić o jakimś nowym etapie bądź nowych początkach w pracy, ale nie tylko. Może mówić o chęci współpracy w związku, w relacji. Jak najbardziej. Dopytajmy się zatem o tą siódemeczkę jeszcze. Proszę bardzo. Rozmyślanie na temat jakiegoś nowego początku, czegoś, co jest waszą pasją, co doda wam sił, chęci do życia, co będzie sprawiać, że będziecie czuć się tacy radośni, że aż będziecie chcieli skakać ze szczęścia. I wyszukacie tej drogi, która sprawi, że te emocje i ten ogień będzie w was. Jaka jest teraźniejszość dla tej grupy w takim razie? Tutaj, moi kochani, pokazuje się, że przede wszystkim staracie się zachować jakiś dystans, zdrowe granice również, tak? Jakby nie pozwolicie, żeby ktoś was wykorzystał, ale jeszcze ta karta bardzo często mi mówi o tym, że się boicie. Być może boicie się ruszyć naprzód, boicie się tej zmiany, boicie się, bo nie wiecie, co tam na was czeka. Co to do tej dziewiąteczki? Tak, tak jakby na razie jest, być może mam wrażenie, takie planowanie czegoś w ukryciu, tak? Nie mówienie jeszcze e, na temat tego, o czym myślicie, być może o kim, o tym, o czym marzycie. Co nowego chce się pojawić dla tej grupy w przeciągu tygodnia? Słuchajcie, transformacja, o której już wspomniałam. Tutaj pokazują się z jednej strony jakieś zakończenia, ale również jak to związane nowe początki, ponieważ nawet na tej karcie macie śmierć i odrodzenie, więc coś się kończy po to, aby coś nowego mogło u Was się urodzić. Co jeszcze do tej karty śmierci? Karty pokazują przede wszystkim, aby zostawić swoją przeszłość za sobą, aby nie wracać do tych sytuacji, które się wydarzyły, ale które niosą ze sobą takie smutne uczucia. Bo tutaj kobieta na tej karcie pokazuje, przede wszystkim ukazuje ten moment, kiedy skupiamy się na tym, co się stało, ale co nie daje nam radości, kiedy myślimy ciągle, czasami odtwarzamy tą sytuację, tak? Zamiast dostrzegać to, że mamy nowe możliwości, że mamy nowe powody do radości, że jest ich naprawdę wiele. Jakby karty radzą zostawić i zamknąć swoją przeszłość za sobą. Co nowego jeszcze chce się wydarzyć dla tej grupy w przeciągu tygodnia?
I słuchajcie, macie rydwan. Przede wszystkim pewne sprawy pójdą naprzód. Dla niektórych może się to wiązać z wycieczką, z jakimś wyjazdem, planowaniem jakiegoś wyjazdu, jak najbardziej. Ale tutaj, kochani, już ruszacie z kopyta. Kiedy podejmiecie jakieś decyzje, kiedy coś się u Was zakończy, Wy bardzo szybko ruszycie naprzód. Słuchajcie, dziesiątka mieczy. Wy chcecie ruszyć w jakimś nowym kierunku. Mam wrażenie, że widzicie, widzicie nowe perspektywy, nowe możliwości. Chcecie zostawić za sobą sytuacje, które dla Was nie były łatwe, które nie były proste, gdzie wcześniej, dla niektórych przyszło mi słowo, przepraszam, że tak, ale przyszło mi słowo uciec, że niektórzy chcieliby uciec od czegoś, od jakiejś sytuacji, być może od pracy, być może od osoby, ale tutaj chodzi o takie sytuacje, kiedy na przykład ktoś być może Wami manipulował, bądź sprawił, e, że czuliście się rozczarowani, gdzie być może wcześniej bardzo wiele się zamartwialiście i czuliście przede wszystkim, że macie czegoś dość. I Wy coś chcecie zostawić i ruszyć. Widzicie jakąś nową drogę. W takim razie karta rada dla tej grupy. Słońce. Uśmiechnij się, bo masz powody do szczęścia. Wszystko się ułoży. Wszystko będzie tak dobrze, że nawet sobie z tego nie zdajesz sprawy. Choć na pierwszy rzut oka pewne rzeczy mogą cię zasmucać, być martwić, bądź zastanawiasz się, jak się ułoży, to to wszystko ułoży się niesamowicie dobrze. No dobrze, kochani, sprawdźmy zatem. Jeszcze na spodzie Wam pokażę. Na spodzie talii macie czwórkę pentakli. Tutaj przede wszystkim Wy nie chcecie stracić jakiejś stabilizacji. Coś jest dla Was bardzo takie ważne, czego no nie tylko nie chcecie stracić, albo jakby to powiedzieć, chcecie utrzymać to, co mieliście z jednej strony dotychczas. O tak. Sprawdźmy jeszcze dla Was ostatnią kartę. Tutaj dla moich motylków z Barcelony. Motylki z Barcelony. Mamy e, dziewczynę, która mówi, e, mamy czas z przyjaciółmi, mamy ruszanie naprzód, tak jak powiedziałam. E, mamy również szczęśliwego singla, chociaż oczywiście nie wszystkie osoby tutaj e, będą singlami, ale chodzi o to przede wszystkim, że Wy potraficie czerpać radość z życia, że potraficie się cieszyć, jakby nie potrzebujecie drugiej osoby, żeby Wam dała szczęście, bo Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że Wy sami jesteście w stanie sobie dać to szczęście, tak?
Cieszenie się tym momentem, który jest tu i teraz, oraz zabawa. Więc mamy tutaj spotkania z przyjaciółmi, mamy, kochani, zabawę, mamy ruszanie naprzód. W tle mamy zegarek. Na pewne rzeczy potrzeba czasu. Jeżeli go potrzebujesz, to weź go tak dużo, jak potrzebujesz tak naprawdę, tak? Tutaj mamy zakończenia, czas na uzdrowienie oraz progres. Te zakończenia w sensie właśnie tych kół, że coś się zakańcza, jakiś cykl dobiega końca, o tak. Życzę Wam, kochani, wesołych świąt i wszystkiego, co najlepsze. Pozdrawiam serdecznie. Witam Cię serdecznie, grupo numer dwa. Karta, którą wybrałeś, wybrałaś, jest kartą, która mówi o możliwościach. Przede wszystkim o tym, że prezent w postaci pieniędzy jest na Twojej drodze, tak? Drodze do Ciebie. Twoje przychody się zwiększą i aby zarządzać swoimi finansami z miłością. I powiem Ci, grupo numer dwa, że te możliwości są i ten Paryż. Pierwsze, co mi się rzuciło, to te budynki, to miasto. Z jednej strony tutaj bardziej chodzi o takie uczucie, poczucie, że się śpieszymy, że pracujemy, że osiągamy coś w naszej pracy, w naszym życiu, że udaje nam się osiągnąć nasze cele bądź spełniać nasze marzenia. Ale tutaj jak najbardziej jest jakiś prezent, który chce zostać Ci podarowany. Być może niektórzy z Was, mam wrażenie, dostaną jakieś dodatkowe pieniążki właśnie na święta. Ale zobaczmy, moi drodzy, co karty Tarota pokażą. Ogólna energia dla tej grupy na okres tygodnia czasu. Czwórka pentakli. Tutaj przede wszystkim pokazują karty, że będziecie chcieli utrzymać jakąś sytuację, taką stabilną, że jakby staracie się, aby wszystko prosperowało, staracie się być może coś zmienić, ale tak, żeby czegoś nie stracić. Coś jest dla Was bardzo ważne. No i znowu te budynki, znowu te miasto. Dość ciekawie. No dobrze, o co chodzi w takim razie z tą czwóreczką? Tak, tutaj chodzi o poczucie stabilizacji finansowej, o tym, że ja jestem swoim panem, panem swojego życia, że jestem osobą niezależną, że mi niczego nie brakuje. Oczywiście mam osobę, której mogę zaufać, ale tak jakby tutaj chodzi o tą mądrość, która jest wewnątrz, gdzie również chodzi o takie zarządzanie swoimi finansami, ale nie tylko. Chodzi tutaj również jakby zarządzanie, dla niektórych mam wrażenie, jakąś firmą bądź ludźmi, tak?
W takim razie, co odchodzi do przeszłości dla tej grupy? Ósemka buław. Moi kochani, tutaj mi się pokazuje komunikacja, rozmowy, dla niektórych podróże, jakieś wiadomości, być może związane z jakimś wyjazdem, być może z pieniędzmi, być może z pracą. Karty pokazują, że był jakiś nowy pomysł, ale również musieliście podjąć jakieś decyzje związane albo z tą rozmową, albo z jakimś wyjazdem. Jaka jest teraźniejszość dla tej grupy? Czwórka kielichów. Moi kocha- kochani, karty pokazują przede wszystkim, że w waszym życiu pojawia się nowa szansa na takie poczucie spełnienia emocjonalnego, ale chodzi o to, żeby dostrzec, bo w pewnym momencie jesteście tak skupieni na tym, co macie, że możecie nie zauważyć tego, co jest obok, tego, co jest nowe. I chodzi tutaj, żeby czegoś nie przegapić. Mhm. Karty pokazują również, że zachowujecie takie zdrowe granice i z jednej strony takie jest poczucie, że jest mi dobrze, taka strefa bezpieczeństwa, tak, komfortu i nie chcę niczego zmieniać. W takim razie, co nowego chce się pojawić dla tej grupy? Ojejku, dobrze, dwójka buław. Tutaj jest, są jakieś decyzje, są jakieś wahania, jest jakaś nowa możliwość, jakaś nowa droga, jakaś nowa opcja się przed Wami otwiera i będą, będzie takie zastanawianie się, takie rozważanie, co mam z tym zrobić i jest ta szansa, czyli Wy tą szansę zobaczycie, moi drodzy, Wy tą szansę dostrzeżecie i będzie takie zastanawianie się, co mam z tym zrobić, czyli czy wykorzystać to, co pojawiło się w moim życiu, czy jednak jakby żyć tak, jak było dotychczas. Co jeszcze do tej dwójeczki? Królowa Buław, wy będziecie bardzo mocno w takiej energii szczęścia, radości, wy będziecie chcieli działać bardzo szybko. Ja mam wrażenie, że szybko będziecie chcieli wykorzystać tą szansę. Tak, oczywiście to będzie przemyślane, ale tutaj jest taki moment, że coś dodaje wam takiej energii, poczucia szczęścia, radości do działania. Tu jest taka akcja, tak, ja chcę, ja wiem, ile jestem warty, ile jestem warta, tak, i uda mi się to osiągnąć. No dobrze, w takim razie jaka jest karta rada dla tej grupy? Ciesz się, ciesz się i zobacz, jak wiele udało Ci się osiągnąć. E, tutaj jest, <laughs> mam wrażenie, tak, bądź szczęśliwy, szczęśliwa, bo masz naprawdę bardzo wiele i dostrzeż to. I ja myślę, że tutaj większość osób to dostrzega jak najbardziej i jest nawet z siebie dumny czy dumna. W takim razie zobaczmy ostatnią kartę dla Was. Co z tymi możliwościami?
Co my tu mamy? Dwie. Oj! Mamy pierścionek zaręczynowy, yy, czyli zaręczyny, partnerstwo, związek. Yy, tutaj przede wszystkim dla niektórych jak najbardziej może mówić o jakby tej nowej drodze, o pierścionku zaręczynowym, ale pierścionek zaręczynowy również mówi o tym partnerstwie, współpracy, o czymś, co nagle staje się w naszym życiu oficjalne, yy, gdzie chcemy wprowadzić jakąś zmianę do naszego życia przede wszystkim. Oraz mamy Foniksa, czyli coś nowego tutaj nam się odradza, jest tu jakaś zmiana, jest tutaj wzrost oraz zmiana w pewien sposób myślenia bądź zmiana zdania. Feniks odradza się z popiołu, więc tutaj coś nowego chce się dla Was otworzyć, jakaś nowa szansa chce się dla Was tutaj pojawić, moi drodzy. I na spodzie macie obfitość. Jakby utrzymaj ten pozytywny tok myślenia, tak? A dostaniesz dokładnie to, czego pragniesz. I tego Wam, kochani, życzę jak najbardziej z całego serca oraz życzę Wam wesołych świąt. Wszystkiego, co najlepsze. Pozdrawiam serdecznie. Witam Cię serdecznie, grupo numer trzy. Karta, którą wybrałeś, wybrałaś, jest kartą celebracji, kartą świętowania, o, mówiącą przede wszystkim o tym, że będziesz celebrować swój sukces oraz cieszyć się swoimi osiągnięciami. I powiem Wam, że pięknie te karty się złożyły z tymi magnesami, ponieważ ten konik tutaj tańczy, ten jednorożec, tak? Ale ta kobieta również. Więc tutaj przede wszystkim karty pokazują jakiś sukces, jakieś zwycięstwo nad czymś, w czymś, ale przede wszystkim chcą pokazać takie pozytywne energie, które chcą się u Was pojawić w przeciągu tygodnia, że będzie ta zabawa, że będzie świętowanie, że będzie ta radość, będą takie pozytywne uczucia i odczucia. Dość ciekawie, moi drodzy. W takim razie, jaka jest ogólna energia dla tej grupy? As mieczy. Moi kochani, przede wszystkim będzie takie myślenie z jednej strony bardzo racjonalne, ale dla niektórych mogą być jakieś decyzje, mogą pojawiać się nowe pomysły, nowe inspiracje, e, taka chęć również do działania. Tutaj takie mam wrażenie, że bardzo obiektywne spojrzenie, tak, na jakiś sukces tutaj, tak jakby coś kierowało Was właśnie do tego sukcesu. Dziewiątka kielichów, energia, która daje poczucie spełnienia, zadowolenia, bardzo pozytywne energie w tej grupie. W takim razie, co odchodzi do przyszłości dla tej grupy?
Co odchodzi do przeszłości? Kapłanka. Tutaj przede wszystkim pokazują się te decyzje. Być może dla niektórych były jakieś wahania, ale przede wszystkim karty pokazują, że e, tak jakbyście wy słuchali głosu swojego serca, swojej intuicji i z jednej strony tak jakby było takie połączenie zarówno z tym e, racjonalnym spojrzeniem, obiektywnym na pewne sprawy, ale również tym, co jest wewnątrz was. Znalezienie takiego czasu dla siebie, wsłuchanie się w siebie, tak? Co jeszcze do tej kapłanki? Tak, tu jest pełno ognia, pełno takiej pasji, pełno takiej no, różnych możliwości powiedziałabym, ale jest tutaj, tak jakby w tej grupie było mnóstwo takiej radości, pozytywnego patrzenia na różnego rodzaju, różnego rodzaju sprawy. Jaka jest teraźniejszość dla tej grupy? Chyba w większości grup mi się pokazała ta dziewiątka. Tutaj jest jakiś strach, takie poczucie, że chcecie zachować jakiś dystans w stosunku do czegoś bądź do kogoś. Być może boicie się jakiejś zmiany, tak? Co jeszcze? Ale karty pokazują, że odniesiecie sukces. I ten sukces jest zarówno w tej szóstce buław, jak i sukces macie już w głównej karcie, głównej energii. Dziewiątka kielichów również pełnia szczęścia. Niesamowite czytanie w takim razie. Więc karty pokazują, że jak najbardziej zachować e, taki dystans, taki zdrowy dystans, myśleć o sobie, ale jeszcze również karty pokazują, żeby się nie bać. Jeżeli ktoś się boi przed czymś, to żeby się nie bać, bo uda Wam się. Tutaj zostaniecie dostrzeżeni przez innych. Inni będą również cieszyć się z Wami, Waszym szczęściem, tak? Super, w takim razie co nowego chce się pojawić dla tej grupy? Paź Pentakli. Moi kochani, dla mnie Paź Pentakli przede wszystkim mówi o jakichś nowych początkach, o jakiejś nowej drodze, która chce się tutaj u Was otworzyć, nowej możliwości. Te decyzje, mam wrażenie, były podjęte wcześniej, tak? Ale będą dopiero wprowadzane, być może dla niektórych w tym tygodniu, w życie, tak? Paź Pentakli również może mówić o dziecku. Mhm. I królowa e, mieczy. Moi kochani, karty przede wszystkim pokazują, że te decyzje były bardzo racjonalnie przemyślane, tak? E, i podjęte raczej bym powiedziała mm, bez emocji. Tak jakbyście wy starali się odsunąć emocje na bok, tak jak ta królowa, która zamknie, zamknęła ten swój kielich, czyli te uczucia tutaj za kratkami. E, Pokazuje również, że osoba, tak jakby te nowe początki, tutaj <laughs> słuchajcie, no królowa mieczy, as mieczy, bardzo rozsądnie, bardzo rozważnie, bardzo racjonalnie wszystko przemyślane.
Mhm. Tu mamy jakiś cykl, jakiś cykl chce się zatoczyć, zakończyć i coś nowego chce się u Was pojawić. Co jeszcze dla tej grupy? I trójka e, kielichów. Moi kochadzy, kochani, będą jakieś spotkania z przyjaciółmi, z najbliższymi, mm, gdzie będziecie świętować, gdzie będą jakieś pogaduchy, no jak najbardziej idą święta, ale tu jest taka energia celebrowania przede wszystkim czegoś, jakiegoś sukcesu i będzie jakieś wynagrodzenie. Pokazują mi się pieniądze ekstra, być może jakiś bonus na święta dla niektórych, ale przede wszystkim tutaj jest również zarysowana jakaś równowaga w relacji. W takim razie karta rada dla tej grupy. No, kochani, zakończ to, co już Ci nie służy, ale tutaj jest jakieś odrodzenie, jest coś nowego, jest coś nowego, co chce się pojawić u Ciebie w życiu, jest jakaś nadzieja, światełko w tunelu i Ty już to dostrzegasz i Ty o tym wiesz. W takim razie ostatnia karta dla Was, moi drodzy. Co tam dla Was jeszcze? O, dwie karty. Mamy karta, kartę, która mówi o miłości, która mówi o od atrakcyjności, o pasji, która jest pomiędzy dwojga ludźmi, tak? Więc, kochani, no pięknie. Co tu się dzieje? Mamy atrakcję, mamy flirtowanie, mamy randki. No, dla niektórych być może ta nowa droga jest tutaj związana właśnie z nowym początkiem odnośnie drugiej osoby. No, moi kochani, życzę Wam wesołych świąt oraz wszystkiego, co najlepsze. Pozdrawiam Was serdecznie.